Jak byłem w podstawówce i gimnazjum, to nie cierpiałem WF-ów, bo zawsze była szansa na to, że będziemy akurat robić coś, co mnie napawało po prostu przeogromną niechęcią. Jak na przykład gra w piłkę nożną. Byłem beznadziejny w piłkę nożną. Nadal jestem. Chuj mnie to obchodzi, że taki byłem. Chuj mnie to obchodzi teraz, że też nie potrafię. To w ogóle nie jest ważne. A kiedyś myślałem, no kiedyś mi to bardzo ryło beret, że po prostu mimo, że byłem lubiany w swojej klasie, to mimo wszystko byłem wybierany jako ostatni do drużyny zawsze. Nawet jak ktoś miał złamaną rękę, to wybierali go przede mną i no strasznie mi to ryło beret. Smutno mi było potwornie, że to tak wygląda. No ale nic z tym nie robiłem. Nie mówiłem też tego swoim rodzicom. Teraz w sensie, że może, nie wiem, może by mnie wysłali na jakieś zajęcia, ale teraz to już nie ma znaczenia w zasadzie. Nie interesowało mnie to też wcześniej. Miałem w to wywalone, po prostu chciałem, żeby się to jak najszybciej skończyło, ale strasznie mi to ryło beret i przez to po prostu tak szukałem akceptacji u innych ludzi, u innych osób. I też uzależniałem swoją pewność siebie i samoocenę do rzeczy z zewnątrz, o czym nie wiedziałem, że to jest złe. I trwało to po prostu trochę, ale teraz wiem, że nie jesteśmy dla każdego, że jeśli nie uprawnimy, Że jeśli nie upoważnimy kogoś sami do tego, by nas jakoś krytykować albo dać nawet akceptację, dać właśnie dobre słowo o nas samych, to nie powinniśmy ich słuchać i przede wszystkim nie powinniśmy uzależniać swojej samooceny i tego, jak się czujemy z tym, co robimy, od tego, że ktoś nieznany ci mówi, czy to jest złe, czy to jest dobre. Musimy sami upoważniać wybranych przez siebie ludzi do tego, by dawali nam feedback. Pamiętaj o tym, że nie jesteś dla każdego i sam wybieraj ludzi, których chcesz upoważnić do tego, by dali ci jakiś feedback. To, co robisz i to, o czym myślisz i jak odbiera cię świat, możesz uznać za taką siłownię, za taki trening. Trening hartowania, emocjonalnego hartowania. Najbardziej znaczy to, że ktoś cię w ogóle, bo jesteśmy społecznymi zwierzętami 2.0. Potrzebujemy jakiejś tam akceptacji i wywodzi się to po prostu z tego, że od urodzenia jesteśmy od wszystkich dookoła nas mniejsi i jesteśmy po prostu od innych zależni, więc siłą rzeczy to w nas zostaje. Tylko ważne jest to, żeby to sobie uświadomić i wiedz, że i to, że nie masz akceptacji od najbliższych na przykład albo od swoich kolegów, to to boli, co nie? To bardzo boli, ale wiedz, że nie musisz ich do tego upoważniać tak naprawdę i jeśli nie masz z ich strony akceptacji, to też nie ma w tym nic złego. I to jest ciężkie, ale hartując się właśnie w taki sposób emocjonalnie, będziesz po prostu silniejszy i myślę, że też szczęśliwszy. Także pamiętaj jeszcze raz, że nie jesteś dla każdego.